Cześć, jestem Magda. Witajcie na moim kanale. Dzisiaj film trochę na wariackich papierach. Na pewno będzie dos- dosłownie trwał kilka minut, ale stwierdziłam, że chciałabym utrzymywać pewną regularność, natomiast dzisiaj sprawdziłam na swoim kanale, że ostatni film dodałam miesiąc temu, nawet nie wiem, kiedy to minęło, ale wiecie, tutaj ze względu na to, że gdzieś tam prowadzę swoją działalność poboczną, czytaj szycie maskotek, to często gdzieś tam pochłania mi weekendy, po pracy też wiele rzeczy się dzieje, więc stwierdziłam, że skorzystam dzisiaj z tego wolniejszego popołudnia. Nie mam za bardzo pomysłu na film, nie będę Wam kłamać, to znaczy mam jakieś pomysły spisane, natomiast totalnie nie mam na to weny, żeby cokolwiek nagrać sensownego. Dlatego zrobimy sobie dzisiaj dosłownie kilkuminutowy film z aktualizacją, czy tam jak zwał, tak zwał, sytuacji, która się dzieje u moich węży. <laughs> Mam całe trzy sztuki, więc generalnie nie pokażę Wam nic, czego by świat nie zobaczył, ale stwierdziłam, że chociaż dla po prostu zachowania jakiejkolwiek sumienności i systematyczności to nagram ten film, przynajmniej będzie się go krótko montowało i jeszcze krót, krócej uploadowało. Niemniej jednak i tak zapraszam Was na mój kanał, zapraszam do subskrybowania, zostawiania komentarzy, łapek w górę. Jeżeli macie jakieś pytania, to chętnie poczytam coś w komentarzach, dzięki temu może gdzieś tam te pomysły na kolejne filmy się urodzą. A ja zapraszam Was do dalszej, do dalszej części filmu. Jak mówiłam, potrwa to może dwie trzy minuty, ale przynajmniej zobaczycie, jak wygląda obecnie sytuacja u moich węży, a ona jest po prostu niezmienna. <laughs> Ja no żartuję, zobaczymy, co tam u nich słychać. Na pierwszy ogień idzie Lilka. Jak widzicie, no jest tutaj to cielsko nasze rozłożone. Jakiś czas temu mieliście okazję zobaczyć, jak jej urządzam to terrarium. I co? Ta, to jest kryjówka tutaj i ona była na początku dosunięta całkiem do tej ściany. Natomiast jak widzicie, Lilka miała zupełnie inny pomysł na to miejsce i ona sobie sukcesywnie, sukcesywnie to przesuwa. Oczywiście korzysta z tej kryjówki, tam nawet widać takie, nie wiem, czy uda mi się tu, chyba mi się nie uda złapać, ale widać takie tunele, że tak powiem, w, w lignocelu. No natomiast ona sobie tutaj leży. Jak widzicie, no przynajmniej mi się wydaje, że jest w całkiem dobrej formie. To, co uwielbiam u takich węży, to są te fałdki, które im się robią. Po prostu uwielbiam to, mi się to tak podoba, że nie umiem tego inaczej określić. No i Lilka sobie tu leży. Tutaj akurat ma grzanie. Jak widzicie, termometr jest, co prawda wywrócony, no ale jak chcę sprawdzić temperaturę, to to sprawdzam. Kabel grzewczy obecnie grzeje. E, oczywiście mam termostat ustawiony na odpowiednią temperaturę, więc e, tutaj wszystko jest zabezpieczone. I przechodzimy do naszego kolejnego kawalera. Nasz kolejny kawaler znajduje się tutaj. E, I to, czego Wy chyba nie zobaczycie, To jest to, że będzie miał wylinkę. Mianowicie on tutaj na żywo jest bardzo, bardzo zmatowiony. Siedzi sobie tam w kącie, nawet widać jego ryjek tutaj. I niestety nie przybliżę się bardziej, natomiast no nawet można by było zobaczyć te matowe oczy. Spróbuję w postprodukcji Was przybliżyć maksymalnie, tak żeby to było wyraźne. No natomiast no tutaj ewidentnie będzie miała miejsce wylinka, więc jako że wylinka to bardzo delikatny okres dla węża, no to ja nie będę tu jakoś specjalnie go ruszać. Ja myślę, że nawet to światło może w pewnym sensie być dla niego drażniące, więc no nie będę się za bardzo tym zajmować, tak czy siak no Błażej jest. To, co jedynie muszę zrobić, to mu wymienić tą niefortunną doniczkę na większą kryjówkę i na dniach mam zamiar właśnie zamówić mu taką samą kryjówkę, jaką ma Lilka, tylko że mniejszą. Aczkolwiek zastanawiam się nad tym cały czas ze względu na to, że jednak jak są w tych, w tych doniczkach, to przynajmniej widzę, co się u nich dzieje. Natomiast no, jeżeli chodzi o taką kryjówkę, jaką widzieliście wcześniej, czyli tą, no to tutaj, że tak powiem, dostęp do węża jest ograniczony i, i tyle, nie? Trzeba to podnieść, żeby zobaczyć, co tam się dzieje. No ale jakby zdecydowanie wiem, że to, co mamy tutaj, jest za małe, ale póki co <laughs> Błażej sobie radzi. Niżej natomiast, o patrzcie, patrzcie, Jezu. Ej, to jest w ogóle totalny przypadek. Przysięgam, że to jest totalny przypadek. Nawet w życiu bym się nie spodziewała, że ją złapiemy w takiej sytuacji, ale możemy sobie zobaczyć, jak ją, jak pije. Nie chcę się za bardzo nawet ruszać, żeby jej nie, nie wystraszyć, bo ona zaraz się tam schowa do swojej kryjówki, bo to jest jej kryjówka. Czy nam się... No nie... Ona jest taka piękna, jeszcze te smugi przy oczach, po prostu coś wspaniałego. Ale naprawdę myślałam, że będzie, będę musiała podnieść tą kryjówkę, żeby ją zobaczyć, a tu taka niespodzianka. W ogóle jestem w takim ciężkim szoku, ale w takim pozytywnym szoku, że po prostu naprawdę mega się cieszę, że się zebrałam na ten film, bo to rzadko kiedy jest okazja tak ją zobaczyć i nagrać. A tu proszę, opatrzność nade mną czuwała i pozwoliła mi nagrać taką sytuację. No chyba będę tak trzymać kamerę, dopóki ona się nie schowa, bo naprawdę <laughs> rzadko mam okazję ją zobaczyć. Ona większość czasu w ciągu dnia siedzi ukryta. No jak widzicie, ona czuje, że coś się dzieje tutaj, no bo jednak jej świecę mocno, ale no ona sobie jakoś z tym poradzi, a my mamy naprawdę, naprawdę świetną okazję, żeby zobaczyć, co tam się u niej dzieje.
Jest po prostu węgorz. Cudowną ma tą fałdkę pod, pod gardłem. Jeśli chodzi o ten gatunek, to ja już Wam kiedyś mówiłam, że ich strategią obronną jest spłaszczanie szyi, więc tak po bokach, że tak powiem, i, i po prostu to wygląda wtedy jak węgorz, więc w pewnym sensie to jest chyba taka naleciałość, nie wiem, taka, taka naturalna fałdka skóry, która im się tworzy, ale po prostu Lasia, co na nas patrzy, chyba mniej zafascyno- nie mniej zafascynowana niż my nią. Ej, naprawdę, chyba <laughs> następne pięć minut filmu będzie wyglądało tak, że ja będę tu trzymać kamerę i po prostu będziemy na nią patrzeć. No bo niespotykane to jest. O, jak widzicie, ja wam jeszcze tyle, ile się uda, ona sobie tutaj jest cały czas w tej kryjówce. I tak sobie po prostu do poidełka nam wyszła. Dobra, dzięki niej i dzięki tej sytuacji ten film będzie dużo dłuższy niż miałam <laughs> zamiar, żeby był. Ale no chyba musicie to zrozumieć. O, ona sobie będzie tutaj teraz węgorzem się wycofywać. Ale jeszcze sobie na nią popatrzymy. No jest przepiękna, przepiękna. Jak ktoś uważa inaczej, no to się nie zna. I możecie się ze mną pokłócić, ale nie będę. Ja sobie nie dam wytłumaczyć. <laughs> Jest po prostu takim słodkim ryjkiem. I jeszcze to, że udało nam się nagrać, jak pije w ogóle, to jest też szczęście. Jakby ktoś nie wiedział, no bo tak, bo ja w sumie tutaj nawet nie pamiętam, czy powiedziałam, bo u góry wcześniej byliśmy u Błażejka, czyli mojej zbożówki, a to jest Agatka, czyli wąż Heleny. Wąż Heleny, który jest dość rzadko spotykany w polskich hodowlach, aczkolwiek tak jak już ostatnio mówiłam, no pojawiły się już na grupach, więc myślę, że to jest kwestia czasu, no bo może być takim fajnym zamiennikiem za zbożówkę, aczkolwiek myślę, że zbożówki są mniej charakterne i, że tak powiem, przyjemniejsze w obyciu, aczkolwiek no myślę, że też gdy pojawi się tych węży, czyli węży Heleny więcej w hodowli, no to też więcej opinii będzie się mogło pojawić na ten temat, no bo ja akurat trafiłam na takiego osobnika, ale no, w hodowlach można znaleźć różne, tak jak można znaleźć gryź-, zgryźliwe regiusy, tak można znaleźć szalone zbożówki i spokojne zbożówki. Spróbuję jak najbliżej. O, tu już uderzyłam w szybę. Leju! Śliczny Leju!
Dobra, robię przerwę i spróbuję zrobić jej zdjęcie. Przerwa zrobiona, zdjęcie udało się zrobić, czyli będzie na miniaturkę. Jeszcze zrobię Wam szybki, większy rzut tutaj na terrarium. Co ciekawe, tutaj się zrobiły, ona sobie zrobiła chyba takie dziury i w tym miejscu w ogóle jest taka ścieżka zrobiona, jakby tam się przy... Mój atencyjny kot nie może znieść, że drzwi są zamknięte. I generalnie tam tutaj pod kryjówką jest taka ścieżynka, którą prawdopodobnie wypełzała jeszcze tutaj. Natomiast no, ona y, głównie korzysta z tego wyjścia, które, które widzimy teraz. No i cała reszta terrarium. Mokra kryjówka, którą również robiliśmy, termometr, y, wszystkie kable, podpis Agatka. Jeżeli chcecie takie naklejki, to zapraszam do sklepu, będzie link w opisie. E, sklep madena handmade kropka p l. No, niestety takich wężusi w tym sklepie nie ma, ale no. Cudowny Lyju, co mnie zaskoczył, co nas wszystkich zaskoczył i zrobił nam świetną niespodziankę. No cóż, widocznie tak musiało być, musiałam siąść do tego nagrywania i dzięki temu mamy ten piękny Lyju na kamerze. Zdecydowanie najwięcej czasu jej dzisiaj poświęciłam, ale można uznać, że w sumie o ile z regiusami, ze zbożówkami jesteśmy wszyscy bardziej opatrzeni, no to taki wąż Heleny z tym pięknym wzorem, absolutnie pięknym wzorem, to jest coś, co zdecydowanie rzadziej możemy zobaczyć, więc te kilka minut więcej dla Agatki chyba nikomu nie zaszkodzi. Okej, no ale my dajemy jej spokój, jak będzie się chciała jeszcze napić, no to będzie się chciała napić. Ale już chyba nam wystarczy tego świecenia. Piękna! Piękna wąż Heleny. Od Heleny Trojańskiej jako najpiękniejszej kobiety. Taki ten wąż ma być symbolem właśnie piękna wśród węży. Ta smuga za okiem, dosłownie jak kreska. Piękna. Dajcie znać, co sądzicie. Który wąż jest waszym ulubionym? O którym mam więcej nagrywać? Jęzolek czarny. Czarny jęzolek, no. Piękny. Wiecie co, chyba za tą niespodziewaną Agatkę to się należy łapka w górę, no nie? Zostawiajcie subskrypcje, komentarze, oczywiście łapki w górę. Widzimy się w kolejnych filmach. Mam nadzieję, że będę Wam mogła zaserwować więcej takich niespodzianek. Film wyszedł dłużej w sumie niż się spodziewałam, te kilkanaście minut temu, jak zaczęłam nagrywać. Ale cóż, biorę się za montowanie i widzimy się jeszcze dzisiaj i oczywiście widzimy się w kolejnych filmach, także do zobaczenia i pa pa! Ale jeszcze na koniec Wam pokażę ten słodki ogoneczek Liluni, który mi tutaj wystaje zza szyby, także oto on, Lilka w tle. Do zobaczenia, pa pa!